Bo ta, ja wiem, bo wy żyjecie tą randką, która zakończyła się w takim dziwnym momencie, ale kurde, nie wiem, ile mogę wam mówić, no dobra, no. Ale mieliśmy mały, no, może lekką kłótnię albo coś to jest, no nieważne, słuchajcie. Lekką wymianę zdań mieliśmy, a już jest wszystko okej. <laughs> Już się z nim pogodziłam, także mała spina. I co uwierzył, że ale nie o to, że sushi nie robiłam sama, nie, z tego to on się śmiał. W czym bitwa? <laughs> W niczym. Jezus Maria, dobra, chodźcie, nałóżmy ten podkład. Ja za dużo nie będę go nakładała i w ogóle. Taki nie musi to być jakiś. Ja się w ogóle zastanawiam, czy robić make-up, nie? Ale nie, no chcę ponagrywać, także dobra. Zróbmy szybki make-up. Chyba nie będę nawet dawała bazy, bo przed chwilą nawilżyłam twarz. Także dam sam podkład. W sumie jestem ciekawa, jak sam podkład by wyglądał. I też pomyślę, czy nie mam niczego do przetestowania, bo dzisiaj bym trochę rzeczy potestowała. Jak coś tutaj mam. W ogóle muszę zrobić porządki na pewno. Dzisiaj chciałabym pomyć pędzle i zamierzam to też z wami zrobić. Tylko najpierw musimy iść po coś do jedzenia, bo jestem strasznie głodna, a ja mogę tylko białe rzeczy jeść, bo patrzcie. <gasps> Oh my god, thank you very much! <laughs> Salvator, thank you. Słuchajcie, i to właśnie z nim, właśnie tutaj z tym kolegą, który dał mi to serduszko, będziemy mieli tą międzynarodową bitwę, bo ja go dzisiaj zaobserwowałam. Także wiecie. Także musimy się tam skupić na tym mocno. Oliwcie, dziękuję Ci bardzo za serduszko. Słuchajcie, jeśli mogę Was prosić, to zostawcie po sobie to serduszko członkowskie, byłoby mi bardzo miło, bo mamy 6 dzisiaj. Co z tym Grześkiem? Nie no, wszystko dobrze. Santino, dzięki. Ludzie tak przeżywają i łykają, co robicie i mówicie, masakra. Aha. Sylwia, dzięki. Czarno, dzięki. Syla, dziękuję. Justynka, dziękuję. Dziękuję Wam, dziewczyny, bo widzę, że tutaj jest bardzo dużo dziewczyn. Włączmy jakąś muzyczkę. Czekajcie. Dobra. Jezus! Anamesa, dziękuję bardzo. Sylwia, dzięki. A i chciałam dzisiaj też porozdawać trochę obserwacji, także czekajcie na bitewki. Jak będą bitewki, to trochę dam obsów, bo no bo tak. I słuchajcie, o, na przykład dzisiaj kupiłam nowy korektor, więc go sprawdzimy. Za ładna jesteś na kogoś, kto robi kupę na inną laskę, a nie wiem dlaczego, dobra. Słuchajcie, bo wy ogólnie naprawdę w to uwierzy, nie chcę się wierzyć, że ludzie w to uwierzyli, nie? Że tak było. Oczywiście, że tak nie było, bo to było bardzo nakręcone, specjalnie po to, żeby zrobić zasięgi, no ale ja... Słuchajcie, czy ja muszę to tłumaczyć ludziom, którzy mają rozum i I mają rozum i <laughs> po prostu obserwują nas trochę i no wiadomo, że różne rzeczy robimy pod zasięgi, aczkolwiek no słuchajcie, takich rzeczy chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, że to było i wyłącznie zrobione pod zasięg, także jeśli w to wierzysz, to mogę przybić piątkę Grześkowi i powiedzieć brawo, nabrałeś tyle osób, pół Polski tak myśli. No ale okej. No wiecie, wiadomo, że to nie był jakiś ruch fajny, który ja popieram. Gracjan do nas dzwoni, ale zaraz do niego oddzwonimy. Aczkolwiek, no słuchajcie, no trzeba przyznać, że zabieg się udał <laughs> marketingowy, który był fatalny moim zdaniem, ale już nie o tym. Ej, dobra, kupiłam najciemniejszy korektor, jaki był generalnie i to jest 03 Medium BB Serum Concealer. Aha, czyli to będzie lekki. Ja nie przeczytałam w ogóle, co pisało, szczerze. Zobaczyłam, że jest jakiś korektor, którego nie używałam i myślę, a wezmę, nawet nie patrzyłam w sumie, ile kosztuje. No więc zobaczymy. Dzisiaj teścik. Kurde, szkoda, że nie dałam tej bazy, co zawsze daję, bo ciężko mi będzie przetestować teraz. Zmień opis live'a. A jaki jest opis? Gdzie idziesz? Hejka, z kim randka? A pewnie jest jakaś randka z niespodzianką czy coś. Ślicznie wyglądasz bez makijażu. O, dziękuję. Gdzie? A dalej tej muzyki nie włączyłam. Czekajcie. Dzisiaj w ogóle taki mega fajny podcast słuchałam. Właśnie trochę, wiecie, sobie tam rzeczy robiłam. I chociaż ja czasami podcastów słucham głównie wtedy, jak się kąpię. Tapujemy. Gdzie lecisz? Nie wiem, w sensie chcę tylko coś ponagrywać jeszcze, wiesz? Dzisiaj. Na pewno muszę jeszcze pójść do... coś kupić sobie do jedzenia, bo nic nie mam. A chyba, że coś będę zamawiała, ale powiem wam, że nie chce mi się, bo nie chce mi się zamawiać, bo już jestem głodna, a zanim wiecie, ja coś zamówię. Teraz musiałabym rozłączyć live'a, także bez sensu. Ej, myślę, że tragedia ten korektor. Jeszcze daję drugą warstwę, bo ja zawsze daję dwie warstwy korektora. Ale to, aha, ja czuję, że... Szkoda, że dałam bezpośrednio na ten... Na skórę, bo ja czasami mojej mamie oddaję, wiecie, jak mi się nie sprawdzają jakieś kosmetyki. Bo ona zupełnie lubi inne niż ja, ona lubi takie właśnie lekkie, mi się wydaje, że dla niej to było spoko. A ja lubię, wiecie, mocne krycie i w ogóle, a dzisiaj mam wyjątkowo mocne cienie. Czekajcie. No, powiem wam. Coś czuję, że będzie średnio bardzo. Tak czuję, no. Że no ta okolica u mnie może wyglądać lepiej. Nie wiem, ile miałabym warstwę dać go.
Żeby było tak, jak lubię. No bo teraz po dwóch warstwach zdecydowanie nie jest. Muszę to rzęsy ogarnąć, słuchajcie. A to później już zrobimy. Opis jest kolejna randka z kolejnym. Serio? O nie. Ej, czy jest tu ktoś z mojej moderacji? Dasz moda, błagam, będę wyciszać, jak ktoś spami. Tylko, no właśnie ja tak boję się dawać osobom nowym, szczerze mówiąc. Więc chciałabym, żeby to była moja. Ragna, dzięki, dziękuję bardzo. Moi ludzie. Mojito, siemanko, jaki korektor? No ten z Han. No ale widzicie. No na razie się średnio zapowiada. Nie dawaj modów, no. No wie, no ogólnie nie chciałabym dawać teraz modów, wiesz? No, ja moderację mam zaufaną, wiecie, i mam specjalną grupę do tego, oni wiedzą, co robić, czego nie robić. To nie jest tak, że ja daję moderację tak po prostu. Czekajcie, szukam koloru dla siebie dzisiaj. Myślę, że taka piętnastka. Piętnasteczka była dobra, tylko ja mam dwie piętnastki, zobaczę, której jest mniej, bo tyle samo pewnie. Bo jedną bym chciała na wakacje jednak zabrać, ale o, myślę, że tyle samo jest i tej, i tej. Chociaż nie. O nie, patrzcie, myliłam się. Dobra, to już jest mało. Na sushi był taki sam opis, kolejna randka z Fra... No właśnie, Konrad, czy ty możesz z pozycji moderatora zmienić ten opis? Nie wydaje mi się generalnie. No, wydaje mi się, że nie da się. Ale daj znać, jeśli tak. Mam ten sam podkład, tak? O, ja go lubię bardzo, no. Ja mam jego raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć opakowań, nie? No, w każdym chyba możliwym odcieniu. <laughs> Jak mam być szczera, ale już ten kończę, więc nakładam go sobie takim pędzlem. Po co się malujesz na noc? Bo chcę jeszcze coś ponagrywać, wiesz? Jaką masz metodę rzęs? Ogólnie to ja teraz, szczerze, jedno oko to mam rzęsy, które mam zrobione przez kosmetyczkę, a jedno oko to są te na pasku i te na pasku muszę ogólnie od nowa nakleić, bo z jednej strony, czyli z prawej, z tej, z której śpię, zawsze mi dużo wcześniej wypadają rzęsy, nie? Ja nie wiem, jak ja śpię, że one wypadają, aczkolwiek no zawsze tak mam, że po prawej stronie mi wypadają wcześniej. No i dzisiaj też to sobie trochę wyrwałam, bo jak ja pracuję przed laptopem, to ja tak z nudów, słuchajcie, zaczynam wyciągać sobie rzęsy, nie? To jest po prostu tragedia. To jest takie natręctwo. Oddałabym milion złotych, żeby się tego wyzbyć, nie? A nie umiem. Pokaż pazy, już wam pokazuję, słuchajcie, no pazy, powiem wam, że pazy są mocne. Pazy są teraz mocne. Zobaczę, czy nie mam podkładu żadnego. Ładne, co?
Bardzo mi się podobają. I te detale takie. Nie umiem tego wyostrzyć. Ale podobają mi się. Piękne, piękne, przepiękne. O, dziękuję, dziękuję dziewczyny. Ile płacisz za paznokcie? O, cześć Oliwcia. Ja mam współpracę. Misia, czemu ty zawsze w nocy szykujesz się gdzieś? <laughs> To bo ja jestem taki nocny Marek. Takie życie. Ale dzisiaj chcę jeszcze popróbować sobie kilka kosmetyków, bo... No bo tak. I ogólnie chcę pomyć pędzle sobie. Jaki podkład? Eveline Wonder Match. No, to jeden z takich moich ulubionych podkładów w sumie. W sumie ten, mam tylko ten i ten z Diora. I używam ich na zamiennie. Ten z Diora zawsze kupuję taki ciemniejszy, bo on dla mnie jest Dior Forever jak coś. On jest dla mnie fajny na takie większe wyjścia, a jak ja wiem, że mam jakieś większe wyjścia, to ja zawsze jestem opalona, nie? Jakimś cudem. W ogóle dzisiaj napisała też do mnie fajna marka ze współpracą. Kiedyś używałam ich samoopalaczy. Oni mają w Douglasie dostępne w ogóle. I może właśnie też Wam pokażę za jakiś czas te samoopalacze, ale zobaczymy, czy się dogadamy. Chociaż ja i tak bym wam mogła je polecić, bo je lubię. Ale fajnie, fajnie. Akurat fajny, fajny temat, samoopalacze, bo oni też mają fajne kropelki do twarzy. A ja właśnie miałam sobie kupić te kropelki. Także super. Dużo płacisz za przedłużanie włosów? Mam współpracę. A teraz jaki podkład? Eveline Wonder Match. W sumie po co ja daję te dwie warstwy bez sensu? No dobra, już z przyzwyczajenia. Ej, ja już chyba muszę iść na odrost. Ja byłam 2 tygodnie temu. Słuchajcie, jakieś... Tak, no z 2, może 2,5 tygodnie temu na kolorze. Już mam odrost. Mi tak te włosy, słuchajcie, szybko rosną. Dziewczyny, ja nie wiem, co ja mam <laughs> robić. Ale ja wiem, bo ja używam tabletek, nie? Na porost włosów bardzo fajnych. Gdzie Grzesiu? On był teraz na treningu i pewnie już skończył, bo widzę, że już coś pisał. Tak o 21 miał kończyć, także nie wiem, albo wpadnie do mnie teraz, albo później. Pewnie. Jakie tabletki? Już ci mówię. Nie mogę pokazać, bo nie można pokazywać na live'ie, ale one się nazywają Trichostar Max. Zajebiste te tabletki. Ja ostatnio ich w ogóle nie brałam przez 2 tygodnie praktycznie i dzisiaj sobie o nich przypomniałam. Znaczy przypomniałam, wyjęłam te opakowania po prostu na przód półki, bo jak są z tyłu, to ja ich nie biorę. Więc muszę znowu do nich wrócić.
No dobra, zobaczymy jeszcze ten korektor, dam sobie tutaj. Jak się to odkleja. Nie, powiem, nienawidzę rzęs na pasku, nie? Tym bardziej, że teraz jeszcze kupiłam jakieś, które testuję i zaraz muszę je chyba zmienić, bo tragicznie to wygląda tutaj. Albo ja nie wygięłam dostatecznie mocno tego, albo nie wiem co, już tego nie naprawię. Czemu wszyscy do mnie dzwonią? No, powiem wam, że masakra. No, ale chciałam sobie dzisiaj, wiecie, już dokleić, bo... A to jest chyba kępkami to dokleję, powiem wam szczerze, ale cały ten robić kępkami to mi się trochę nie chce. Tym bardziej tak na noc, bez sensu. Albo wiecie co, albo dam sobie eyeliner, tak, żeby nie było widać, żeby się nie odznaczało. Hejka, a skąd je kupujesz? Nie wiem, właśnie miałam jakieś szufladzie, bo ja mam zawsze przez kosmetyczkę zrobione, wiesz, rzęsy, tylko zapomniałam się umówić teraz, trochę za późno. Ja często zapominam. Dopiero jak już te rzęsy naprawdę są w tragicznym stanie, to ja dopiero idę, nie? Magda, dzięki. Jakie są twoje trzy to... Wiesz co, ja nie mam trzech top, bo ja mam tylko jeden, którego ja używam zawsze, nie? Korektora. Bo nie wiem, żaden mi się nie sprawuje tak dobrze, serio dziewczyny. A miałam wszystkie korektory, które są dostępne w drogerii. Przysięgam wam, że je przetestowałam. I od lat uważam, że najlepszy jest ten korektor. On naprawdę nie kosztuje dużo, a musicie go przetestować. Ja uważam, że naprawdę... A ja mam wymagającą okolicę oczu. Ja mam taką genetykę, że uważam, że mam bardzo wymagającą tą okolicę. I często stosuję dużo kremów pod oczy i różne rzeczy. I powiem wam, że serio, wydaje mi się, że ten jest najlepszy. Nawet używałam tego Tarta, ale on jest taki ciężki, tak mi się wydaje. On dla mnie jest ciężkim korektorem na przykład, nie? Więc no... Jaki numer podkładu? 15 mam teraz na sobie. 15, ale ja różne podkłady w sumie, wiesz, różnie tak z tymi podkładami mam różne kolory. W zależności od tego, wiesz, jaki tam, na jakim poziomie opalenizny jestem, że tak to ujmę. Dobra, znowu malujesz ściany, bez malowania ściany nie byłabyś taka piękna. Okej. To jest twoje zdanie. Ja tam się lubię bez makijażu, także spoko. Niech ci będzie. <laughs> Dobra, czekajcie. On jest mega tani za grosze. No, no. Ile was kilometrów dzieli? Ale kogo? Masz przedłużone włosy? Tak, tak, tak mam, no. Co z Grzesiem? Kleisz rzęsy? Masz usta powiększone? Mam, no. Co to za muzyka jest w ogóle, słuchajcie? Muszę to przełączyć, bo nie wytrzymam. Aha, to jest to. Tylko takie ujęcie.
Lubię ogólnie muzykę Lady Gagi, ale jakoś ta nuta mi nie siedzi. Jest taka, wiecie, hej śliczna, hejka. Ale w ogóle jest mega fajny film o Lady Gadze. Nie wiem, czy oglądaliście. Jezus, jak on się nazywał? Narodziny Gwiazdy. Słuchajcie, to jest jeden z filmów. Ja chyba tylko na tym... Ja się na niczym nie wzruszam, tak... No, chyba się na niczym, na żadnym filmie nie wzruszyłam, a na tym filmie się mega wzruszyłam. Kiedyś właśnie go oglądałam i byłam w takim, wiecie, swoim czasie, że jak go obejrzałam, to normalnie się poryczałam się w kinie, nie? Przysięgam wam i uwielbiam ten film. Mogłam go jeszcze raz obejrzeć. Oglądałam już go chyba z 2 albo 3 razy, ale uwielbiam. Polecisz mi to, co przedłużasz włosy? W sensie? Jak to, co przedłuża włosy? U kogo czy jak? Jaki film? O której randka? O której nie ma żadnej randki. Dla Grzesia chyba wszyscy zazdroszczą Natalki, że ma taką ładną dziewczynę. Tak mówicie, że Grześkowi wszyscy zazdroszczą? Nie wiem. Nie wiem, ale bardzo mi miło, że tak mówisz. Jaki podkład? Eveline Wonder Match. Co do konturowania? Ej, właśnie. Ja chciałam jeszcze te kropelki w sumie sobie zobaczyć. Czasem używam sobie takich kropelek, ale to muszę mieć fazę na nie, nie? Takich kropelek i one są też w ogóle jakieś tanie. Tylko ich trzeba dodać niewiele, nie? Jakby to mi starczy na dwa policzki, zdecydowanie. I nigdy nie dawajcie tego, słuchajcie, to jest Lovely w ogóle. Nie dawajcie tego o tutaj, od razu, bezpośrednio, nie, nie, nie. Tylko najpierw na gąbkę polecam. I tą gąbkę tak sobie wklepać mocno, żeby naprawdę mieć tego niewiele. Miałam je i ciastkowało mi się. No właśnie mi kiedyś też się ciastkowało. Tylko trzeba mieć na to sposób, wiesz? Ja daję tego naprawdę odrobinkę i to tak malutko, malutko, bo to i tak daje taki efekt, nie? Nawet jak nałożycie bardzo mało. Ja to nie daję tego na nos, na takie miejsca bardzo, z których lubi się nam podkład ścierać. Nie, nie. I pamiętajcie, żeby dawać to na pewno przed pudrem, tak? Nie dajemy tego na puder. I patrzcie, co to robi. Tafla niesamowita. Tylko bardzo mało, naprawdę. Bo to daje mega mocny efekt i nie potrzebujecie tego dużo. I jak dacie malutko, to patrzcie, co wam to zrobi, nie? To na przykład jest fajne na wakacje, to bym na wakacje właśnie mogła zabrać. Chociaż ja ostatnio to wzięłam i zapomniałam o tym, że to mam w kosmetyczce. I nie używałam, tylko normalnego rozświetlacza używałam. Z przyzwyczajenia, wiecie, bo ja tak na co dzień właśnie wolę takie sypki. Nie wiem dlaczego. Chociaż to też jest ładne. Co to? To jest ten, o ten. Fajne to jest.
Ty znasz siostrę Porzucek? No, kojarzymy się. Teraz randka z Polakiem czy z Hellboyem? Nie no, z Polak. Polak to jest mój kolega. A ja się z Grześkiem spotykam, także wiecie. O której bitwa? Ej, zróbmy sobie teraz może bitewkę. Co? Mamy już ponad 1000 ludzi? 1000 osóbek, to możemy sobie coś powalczyć. Dobra, czekajcie. O, Angelo jest. To na razie zróbmy sobie taką rozgrzeweczkę, bo Angelo oczywiście. Łukasz Pietrzak. Ej, Łukasz Pietrzak jest, kurde. Ja lata z nim nie gadałam. Słuchajcie, zadzwonię do niego, zobaczymy, czy odbierze. Ja go lubię. A co z Amadim? A co ma być z Amadim? Amadi to też jest mój kolega, no słuchajcie. Wy to byście chcieli, żebym ja za wszystkimi po kolei była, co? Po co ci tyle podkładu? Bo lubię. Dobra, Angelo na pewno odbierze, coś mi się wydaje. Coś tak czuję, <laughs> że może odebrać. Kurde, nie dawałam pudru i trochę się boję dać ten teraz bronzera, ale dam tak leciutko bardzo. Nie wiem, czemu ja nie dałam pudru i kładę ten bronzer. Zawsze lubię najpierw puder dać, powiem wam szczerze, żeby był trochę. Ale dobra, damy radę to. Rozblendujemy wszystko. Właśnie jakie rzęsy? Ja ogólnie, słuchajcie, tylko tu dokleiłam tą rzęsę, tutaj jakąś kilka kępek dokleiłam, ale ja tutaj, wiecie co, ja to ogólnie zaraz ściągam i dokleję sobie jednak kępki, bo to w ogóle mi jakoś dziwnie siedzi na tym oku. Coś po prostu źle to zrobiłam, nie wygięłam tak za mocno tej rzęsy i patrzcie, i bardzo źle to wygląda. Ale spoko, ja to widzę, także zaraz to poprawimy. Angelo coś pisze, kochana. Pół godzinki dopiero się odpaliłam. A, okej. Potem do Angela zadzwonimy w takim razie. Łukasz Bielon jest, Rawdes Moda, Wiktoria Turowska. Dawajcie do Wiki, pójdziemy. Ja Wiczkę lubię bardzo. Fajna dziewczyna. Co mówiłam? Bo nie wiem, czy bym sobie tego życzył, ale ostatnio sobie zdaliśmy sprawę w sumie, że bardzo dużo czasu spędzamy razem. Przynajmniej ja sobie tak zdałam sprawę z tego, że w jakimś dziwnym kierunku to idzie. Dobra, Zakaj, dzięki. Powiesz, z jakiej firmy rzęsy? Nie wiem, z jakiej firmy, wiesz? Nawet jakbym ci chciała podać, to nie wiem, nie pamiętam. Bo ja wszystkie te opakowania z nazwami wyrzucam, bo za dużo miejsca mi po prostu tutaj w toaletce zajmują. Nie podoba mi się, jak te usta zrobiłam dzisiaj. Czy trochę zmniejszyć, że tak powiem. Czemu dziwnym? Co za metoda? Ale co metoda?
Pokaż pokój. Odkleja się, wiem o tym, dlatego ja chcę to zaraz ten, co jeszcze raz ją przykleić, wiesz? Ale dzięki. Ja też to widzę, także spoko. Także spoczko. Ile komentarzy? Jezu, słuchajcie, ja nie nadążam odpowiadać w ogóle na to. Pozdrowisz Zosię? Pozdrawiam Zosię. <laughs> Pozdrawiam cię, kochana. Ja się boję, że zaraz będę musiała odebrać jeden telefon, wiecie, bo mam jedną osobę, z którą miałam porozmawiać, tylko ona się nie zdąży do mnie przyjechać i pogadać, w sensie gdzieś się spotkać w ogóle. Także nie wiem, czy nie będę musiała zaraz odebrać telefonu ważnego, bo gdzieś tak w 21:30 miałam mieć. Także jak będę miała telefon, to słuchajcie, ja porozmawiam 10 minut, od razu mówię, nie? I wracam do was, nie? Także żebyście się nie zdziwili, ale tak będzie. Motylki w brzuszku, pogodziłaś się z Grześkiem? Tak, pogodziłam. No, mieliśmy coś tam do wyjaśnienia sobie, <laughs> ale się pogodziłam. No, ale jeszcze trochę chyba nie spodziewałam takiej reakcji jego. I patrzcie, ile ja mam takich kredek. Wiecie, ile ja mam takich kredek, takich ogrysków? Muszę to w końcu, wiecie, sobie ogarnąć, bo to jest tragedia, żebym miała takie ogryzki. Już powywalać to muszę. Słabo się zachował. Ja też się słabo zakochałam, co ja gadam? <laughs> Zachowałam. Czy tobie płacą za randki, czy tylko jesz tam? Czy mi płacą za randki? Generalnie to bywało tak, że ja płaciłam za te kolacje, za te randki. Znaczy aktorom nigdy nie płaciłam za randki. Aktorom. Ludziom, którzy do mnie przychodzili, nigdy nie płaciłam za randki. Aczkolwiek czasem oni stawiali, a czasem ja. Zależało od faceta. Wiesz, o co chodzi? Za co jest moderator? Jak jesteś tu często i widzę, że jesteś aktywny, to wtedy tak. Masz brudnego... Tak? Dalej mam brudnego zęba? Nie, od pomadki mówicie, ale czasem tak się robi, no. Chyba nie. Hej Natalka, hejka, hejka Aga, cześć. Ty jesteś taka kochana, a po co, co się pokłóciliście, ktoś wie? Oj, dobra, dajcie spokój, no, to są nasze sprawy. My się nie pokłóciliśmy nigdy, ale mieliśmy lekką wymianę zdań. Każdy powiedział, co myśli na jakiś tam temat i tyle.
No więc nie będę, słuchajcie, nie będę tutaj roztrząsała takich spraw, bo to nie jest miejsce do tego. Ja wiem, że wy kochacie tą telenowelę oglądać, ale i wiedzieć, co się u nas dzieje. Ale no bez przesady. Czemu w dziwnym kierunku? Nie, rzęsy nie są bondingowe. Te są zrobione u kosmetyczki, ale ja kilka kępek już tu dodałam, a to przykleiłam na pasku i zaraz chyba po prostu kępkami je zrobię, wiesz? No. Słuchajcie, ja w ogóle muszę wyjść. Wiecie co? Ja się zastanawiam, jak ja mam wyjść z wami. Nie chcę pokazać budynku i w ogóle, chociaż jest już ciemno. Bo ja zaraz muszę iść jeszcze po jakieś jedzonko, wiecie? Na wieczór. No, bo nie mam nic, a coś bym jeszcze przekąsiła, nie? Bo nie jadłam żadnej kolacji, tylko coś tam. Czekajcie. Czy przyznałam się Grześkowi o te sushi? On sam się dowiedział. Sam się dowiedział, bo zobaczył pudełko. I w końcu, no, już musiałam się przyznać, nie? Już nie mogłam mu powiedzieć, że ten. No, więc on już, wiecie, no. No. Ale głupio, głupio, co? Ale on się śmiał z tego, także luz. No co? Ważne, że liczą się chęci, tak? Liczą się chęci, więc. Ej, wiecie, gdzie ja go chciałam wziąć? W ogóle wpadłam na fajny pomysł. <laughs> O kurwa. Ja dałam taki podpis, kolejna randka. Ej, nie, nie będzie dzisiaj randki kolejnej, nie? Żebyście nie myśleli, że się odkleja, wiem o tym, wiem. Wiem, dlatego zaraz to, wiesz, zmienię. Także spokojnie. Spokojnie, ja wszystko wiem. Kurde, nie mogę dzisiaj tego tutaj zrobić. Ale też to widzę, no. Strasznie. Wiecie co, ona jest chyba po prostu za długa. Ja muszę ją zaraz troszeczkę skrócić. No, taka sama akcja z sushi była na amerykańskim TikToku, więc to był content? Serio? A nie wiedziałam. A kto robił taki content? Jestem ciekawa. A to nawet nie wiedziałam. Słuchajcie, to, że coś się zdarza ludziom i tak dalej, czy to jest, no mogło, no było to kontentowe, myślę, ale ja tego nie biorę z jakichś amerykańskich TikToków, bo nawet nie wiem, kto to miał, kto to robił, nie? Anka, dzięki wielkie. Także to jest życie po prostu. To jest życie. Jak niespodziankę przygotowałaś dla Grześka na urodziny? Jaką niespodziankę? Żadnej jeszcze. Jeszcze żadnej, jeszcze za wcześnie, żeby o tym myśleć. <laughs> Gdzie byś go wzięła? Wy jechaliście z Grześkiem razem? Jest, aha, czy jesteśmy z Grześkiem razem? No jesteśmy, no.